No hej, kochani, panowie, hmm, jak tu ruszyć temat? Przestańcie nam pisać, że my jesteśmy kłamczuchami. To nie od nas jest wszystko zależne, to jest raz. Dwa. Nie będę się wypowiadać z tych trzech grup, bo wiadomo, już mam tego już dosyć, mam potąd. Jak i tamci trzech grup, różnych grup, też mają nas dosyć. To ich wina ogólnie, bo sami tego przeszkodzili, ale już nie będę komentować i tak dalej. Koniec tematów na ten temat. Yy, zacznijcie myśleć swoją głową i uwierzcie w siebie. I nie poddawajcie się. Rób, robimy co możemy, naprawdę, robimy co możemy.